Jakich porach roku należy stosować krem z filtrem na naszej twarzy? Oczywiście przez cały rok. Dlaczego? Otóż bardzo często wydaje nam się, że tego słońca gdzieś tam nie ma, bo jest zima, bo jest za chmurami. Natomiast to promieniowanie słoneczne cały czas do nas dociera. Dlatego jeżeli chcesz działać anti-aging, a przez cały rok nie pojawia się u Ciebie S P F, tylko na przykład latem, to wiedz, że Twoje działanie nie ma sensu. Odwołuję się do tego, czego uczy między innymi słynny chirurg plastyczny doktor Amir, który mówi, że zabiegi, pielęgnacja, droga czytania oraz wszelkie możliwe działania anti-aging to jak budowanie domu bez fundamentu, który po prostu się zawali, jeżeli nie ma tego filtra przez cały rok. Również jeżeli chcesz uniknąć przebarwień posłonecznych, taki krem z filtrem musi pojawiać się u Ciebie w pielęgnacji przez cały rok. Więcej o tym mówię w moim